Od szefa.
Hej.
Lapi pipo. Młodo. Kibice. No, udało się. Kurwa, już. Oglądać mnie tam. Ale bez kitu. Będzie tam mi Portki Prać. O kurde. No to co? Witamy ziomale w kolejnym odcinku.
Znajdziemy.
Będziemy dzisiaj nagrywać na zamku w Bodzentynie. Przy okazji otworzymy paczkę od mm, dobrych dawców. Zobaczymy, co tam jest.
Myślisz, co tam może być?
No nie wiem, nie powiem. Jak otworzę, to ci powiem.
A na co liczysz?
<laughs> Jeść mi się nie chce. O ruiny zamku w Bodzentynie. Hmm, to już z którego to wieku? Z kolegą tu byłem, piliśmy jeszcze tam wina. Kupowaliśmy na górnym rynku. To bodzentyńskie wino było dobre.
Bo mówiłeś, że tam mysza była i żeś zjadł.
Razem kurwa myślę, że od kurwa i chuj. Nic mi nie było. A była w butelce. <laughs> Ja w Pawłowie kupiłem piwo, a w małym piwie była myszka, no i pociągnąłem za ogonek i wyrzucił. O kurde. O cholera. Nie, bo to chcą jakoś to poprawić. Bo to jest zabytek, no nie wiem, z którego wieku to jest. Nie wiem, nie wiem. Kto by się za to wziął.
Ty byś nie dał rady?
Hmm. No na łóżko nie mogę siąść. <laughs> Jejku, kochany, to kurde. Mamy smakowickie żubrówki. Chociaż mnie suszy jak cholera.
Nie pijesz nic dzisiaj?
No mówię ci, wypiłem za piwo, ale patrz, to to też jakiś. To kiedyś pewnie się to obali. No to co, zdrówko. Ciach pod Bodzentyn. Nie będę tu śmieć. Cytrynówka, dobra. Ale to patrz, popatrz, kurde. To to jest jakiś styl gotowy. Nie wiem, to gotycki, czy jakiś tam kurwa ten styl. No to co, będziemy zaraz odkluczać paczkę, zobaczymy, co tam mamy. No, zobaczymy, pójdziemy trochę dalej tam.
Kopci to baba. O cholera. Tutaj to raczej nie byłem, bo bym tam spod.
Proszę się.
No. Jeszcze muszę przesunąć, bo... Nie wiem. Znów mamy list. Co tu będzie napisane? Ale pojebany ten świat. Mamy tu. Mamy liścik. Przed... Przed paczki. O, tu mamy tak. Proszę przeczytać przed... <laughs> przed rozłożeniem paczki. No, no dobra. No co to otworzyć?
No.
Łapy mi chodzą, kurwa jeba. Palce, bo pierdolę, dobra. To jest, no, dupa. O Jezu, jaki system jest chujowy. O, wyjebałem dziurę. Mm, ale litania duża. Dobra. Siemano. Siemanie nasz, przyjaciele, jesteśmy waszym y, fanem i no wyciąłem dziurkę, ale to nic. Myślimy dać y, my, y, bo,
Czapkę weź trochę wyżej, będzie można.
tak, tę paczkę pijaną i cisaną pipano kanapkę i y, y, ga, gadżety. Dawid. Dawid to kto to jest? Su, Sulin,
Daj, może ja przeczytam. Siema ziomale, nasz przyjaciel jest waszym fanem, chcieliśmy dać mu wyjątkowy prezent, jakiego nie zapomni.
tak.
Stąd wysłaliśmy do was tę paczkę z pianą i chipsami do piany. W środku paczki znajdziecie również przepis na ulubioną kanapkę naszego przyjaciela i gadżety na urodzinowe party.
Tak, bardzo.
Dawid, bo tak ma na imię solenizant, bardzo by chciał z wami wypić za jego zdrowie, ale niestety nie ma takiej możliwości.
A, to znaczy...
Dlatego bardzo prosimy, żebyście założyli urodzinowe czapeczki i wypili za jego zdrowie i zaśpiewali Dawidkowi sto lat z okazji jego urodzin. Gorąco pozdrawiamy, przyjaciele z pracy. Natalia, Dominik, Jasio, Robercik i Norbi.
O kurwa. Co to mamy? Czekaj, czekaj, czekaj. Mm.
Hm. No puste. O kurwa, jebano bleć. No, chuju, wiedziałem, że takie. Wyleciały złotka. Sylwek, no kurwa, no. No skąd wiedziałem, że to jakieś kurwa złotka są? A, wiatr zawie. To mamy... Co to jest? Ojej. Tu mamy takie coś, yy, to jest pochłane. Co to, to kurwa? Co to mamy? Już znam temat. Jak będzie, będę trochę na, na, nacięty, to, to mi będzie puchło to, nie?
No.
Nie mam oddechu za bardzo dziś.
No i pokaż.
No, no trochę jest. A się fujara wygięła.
No. Dwa i pół.
Niedużo. Ile?
Dwa i pół.
Dwa i pół? To wtedy było lepiej. O, hehe.
O i dobrze.
No. To mamy tak. Przepis na kanapkę. To?
No.
Hmm. Kurwa. Dobra, mamy tak. Przepis na kanapkę. Na ulubioną kanapkę Dawidka. Składniki. Chleb, pasztet, sposób przetrawienia. A, posmarowany chleb i pasztet. Smacznego. Dziękujemy za wszystko. Das. Chlebus jest. Jezus, co tu mam? O mój Boże. dziesięć procent fuck. Jak to fuck? Zobaczymy, y, czym to pachnie. Kurwa, to pazury są. Jakiś facet z rogami. No, dobry bir. No. Pasztet, który się nazywa Family. A to mamy to sam, tylko to jest, znaczy, takie same piwo podobne, tylko to jest inny kolor. Ile procentów? Zaraz zobaczę. <laughs> Nie wiem, czy będę widział. pięć procent. O cholera, co tam kurwa?
Ja pierniczę. Przeciąłem chrupki paprykowe.
O.
Zobaczę, jaki to smak, czy są słone bardzo, czy papryka to jest. O! Mm.
Co?
Bardzo są, ojejku, pieczące. Muszę piwem przepić. Ja pierdolę. Mm. Oh my God. Jezus kochany, jeszcze to. Rybka King Bless makreli. Ło. Rybka, no chyba w oleju to. Kanapki już nie będziemy robić, bo nie jestem głodny. Yy, dziękuję za paczkę od yy, gościa Natalii, Dominika i Jasia, Ro Robercika i Norbiego. Tak. Składam życzenia dla y, Dawida. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i no, żebyś był normalnym. Nie wiem, czy jesteś kawalerem, bo ja mam trochę ciężko pod górkę. <laughs> Pijemy za zdrowie za Dawidka, ale duże piwo. Uwaga, kurwa, chyba z litrę. <laughs> Będę, chyba trzy dni będę spał, kurwa, ten pierany. Sto lat, sto lat, niech nam żyje. <laughs> Kto?
Dawid.
Dawidek. No, trzymaj się, kolego. I o, spłać. No, będziemy uciekać. Wiesz, ty, Sylwuś, te kosze, kamerkę. Pierdolną bronek, złoty pierścionek z wystawy. Mm, mm, mm. Ojejku, to boisko te. Tu przyjeżdżałem kiedyś na mecze, no. Ale już nie pamiętam. Żegnam się z widzami, którzy nas oglądają. Nara. No, jadę do chałupy na łóżko. Słucham?
Takie plany?
No dzisiaj tak, no, do domu. Coś tam, zjeść jakieś, coś tam se ugotuję. Udko mam jakieś tam. Będziecie mieli, mieli dużo pieniędzy, to możecie mi jedzenie przysyłać. To musi być trochę pieniędzy w reklamóweczce taki trochę, wiesz, euro czy tam, co tam może być, funty szterlingi.
I co sobie za to kupisz?
No, kupię sobie buty, bo już teraz skarpet mi pies, pies mi skarpetę jeden odpierdolił i w jednej skarpecie chodzę, a teraz chodzę boso. Jest taka piosenka, chodzę boso. Zachęcam Was do oglądania dobrych moich odcinków. Będziecie mi portki prać, bo żem się upierdolił. Inne filmy się z naszej produkcji pojawią się albo tu, albo tam i będzie fajnie. Dobrze, tak? <laughs> Zostawcie lajka i no, swajpę, bite. <laughs> No, ja de veras, nakręto, Santos Signore Polaków.